Cześć kochani, z tej strony Mrs Scarlett, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Dziesięcioleci. Ja sobie nagrywam jeszcze ten odcinek, zanim w ogóle opublikowałam Wam pierwszy, więc nie wiem, co będziecie mówić na temat tego challenge'u. Mam nadzieję, że same miłe rzeczy. Postanowiłam zmienić troszeczkę nazwisko naszym bohaterom, ponieważ to MC powinno być połączone z Tinsley, więc to zrobiłam. Nie mam pojęcia, czemu to zrobiłam osobno, ale to wiecie, zdarza się po prostu, człowiek sobie coś wpisze i idzie z tym. Pewnie na ten temat będziecie pisać w komentarzach, tak coś mi się wydaje, bo wy jesteście bardzo uważni. I jest jeszcze jedna sprawa, którą zauważyłam od momentu, bo w sumie wczoraj nagrywałam sobie pierwszy odcinek, dzisiaj mam nowy dzień bez kamery. <laughs> Tak na luzie nagrywam. Zauważyłam jedną rzecz, która wyjaśnia mi to, dlaczego moja simka miała wszystkie, ten głód miała, przepraszam, nieopadający cały czas. Otóż, kochani, nie wiem jakim cudem ona się wygenerowała i miała wszystkie tutaj te cechy. A dlaczego nie wiem jakim cudem? Ano dlatego, że nie pobierałam jej z galerii, po prostu robiłam ją w kasie, wygenerowałam sobie jakiegoś tam losowego sima i pozmieniałam sobie, więc jestem w szoku totalnym. Nie wiem jakim cudem to się stało, czy jest w ogóle jakaś szansa, że wygenerowała mi gra sima zapisanego gdzieś tam w społeczności, czy jest w ogóle nawet taki przycisk. Ja się nie znam na kasie, więc dajcie mi znać, ale tak strasznie było to dla mnie z takim strasznym zdziwieniem, jak to zobaczyłam, że masakra. I pewnie się zastanawiacie, czemu dalej ma te cechy. Otóż, kochani, ona miała wszystkie tutaj cechy możliwe i niestety kod na usunięcie tych cech w ogóle mi nie działał. Na dodatek w MC Command Center nie znalazłam nic, co mogłoby te cechy usunąć, a tworzenie tej simki od nowa, nawet w formie bliźniaka, było dla mnie takie upierdliwe, w sensie nie chciałam się jej przebierać, dobierać stroju makijażu i tego wszystkiego, co już jej zrobiłam. Dlatego ja, niestety uparcie, cecha po cesze usuwałam te wszystkie dodatkowe i niestety te, które tutaj zostały, nie wiem dlaczego nie chcą się w ogóle usunąć, pomimo że znałam ich angielskie nazwy i znalazłam, ale stwierdziłam, że no wiem, że to nie pasuje, wiem, że jest trochę średnio, no ale ten nocny Marek i te wszystkie te odpowiedzialna, mrozoodporna czy tam przedsiębiorcza nie stanowią dla nas jakichś teoretycznie większych problemów, znaczy przedsiębiorcza by mogła stanowić, dlatego że dzięki tej cesze ona więcej zarabia, natomiast nie będziemy nią nic sprzedawać, tylko sprzedawać będzie jej mąż, który na szczęście już tutaj tego nie ma. Jeżeli macie pomysł, w jaki sposób ja mogę te cechy jeszcze usunąć, bo jak mówię, powtarzam, kod mi totalnie nie działał. Jeżeli macie dla mnie jakieś wytłumaczenie, jakim cudem ona mi się wygenerowała z tymi cechami, to ja chętnie to przyjmę, bo zrobił mi się tak straszny what the fuck, że nawet sobie nie wyobrażacie. Cieszę się, że udało mi się usunąć chociaż tę cechę związaną z tym, że ona nie jest głodna, bo to już by po prostu była irytacja max, a jak mówię, nie chciało mi się jeszcze raz tej simki jakby tworzyć, nawet w formie bliźniaka. Dobra, posprzątamy książki.
Żeby nie robić bałaganu. Jest godzina 6, pana już obudzimy i będziemy się dalej zajmować produkcją. Przede wszystkim będziemy się starać o dziecko z simką o imieniu Brittany, bo tak jak Wam mówiłam, będziemy to robić w sposób naturalny. Kiedy to dziecko się pojawi, to się pojawi. Ile się tych dzieci pojawi, to też tyle się pojawi. Robimy to właśnie na zasadzie takiego klimatu właśnie starych czasów. Antykoncepcji nie ma, przypominam. I właśnie jedyny moment, kiedy oni mogą robić barabara, to tylko jako postaraj się o dziecko. A żeby nie przeginać, to po prostu zmniejszyłam szanse zajścia w ciążę w MC Command Center, bo wiadomo, że no 80% to tak trochę średnio w porównaniu z całym miesiącem, ale tutaj na ten temat chyba Was nie muszę edukować, jak to wszystko <laughs> wygląda. Mam nadzieję, że wiecie, że biologię macie albo dorośli <laughs> jesteście. I kochani, jak już sobie to ogarniemy, no to wiadomo, że musimy zacząć takie typowe, codzienne czynności. Tutaj skorzystamy, weźmiemy sobie kąpiel, a pani zrobi jedzenie i wreszcie trochę ten głód jej opada. Alleluja. Naprawdę, alleluja. Podaj śniadanie i zrób na przykład jajecznicę z bekonem. Zastanawiałam się, czy nie poszukać na modach jakichś takich zwierzątek, które gdzieś tutaj sobie porozkładam, ale jeszcze mnie na to nie stać, natomiast jakoś tak myślę, że to byłby fajny, fajny pomysł. Wstawaj, kochana. Dasz radę. Wiem, że ten pokój jest trochę mały, ale tam później będziemy go jeszcze powiększać. Ona jest zmęczona bardzo, o Jezu. To ona dzisiaj będzie chyba bardziej sobie wypoczywać. Ciekawe, czemu jest zmęczona. Nie możemy robić testu ciążowego, bo testów ciążowych wtedy też jakoś specjalnie nie było, więc no. Zobaczymy. Jestem naprawdę mega ciekawa, jak to wszystko się poskłada i jaram się, jak już Wam mówiłam, bardzo, bardzo, bardzo tym challenge'em. Ogólnie to pokolenie nie jest jakieś takie bardzo wymagające, więc będziemy się tutaj skupiać przede wszystkim na tym zarabianiu i tak jak Wam mówiłam, hodowaniu roślin. I tutaj jest taka sprawa, że może kojarzycie, że w poprzednim odcinku mi się te fundusze tutaj zwiększyły, ale to chyba dlatego, że jakby od nowa tę simkę robiłam, bo skopiowałam sobie ją z galerii, bo myślałam, że to jest problem po prostu simki, że jakiś błąd. Natomiast usunęłam te pieniądze o 20 tysięcy, czyli tyle, ile wnosi nowy sim do domu, więc wszystko tutaj wyrównałam. Kolejna sprawa jest taka, że stwierdziłam, że fajnie, że tutaj mamy te owoce i warzywa, ale kwiaty fajnie by było zrobić w jakimś innym miejscu, więc tutaj sobie zrobimy taki ogródek, w którym nasza simka będzie sobie hodować kwiaty i robimy tutaj ten krzaczek stokrotek. Odnośnie tutaj pozostałych roślin, tak nie wiem, czy je utrzymywać, bo tutaj co my mamy? Kwiat dali, kwiat dali, więc kwiat dali tutaj zrobimy, ten usuniemy kwiat dali i ten też. Tu mamy wiosnę, lato, jesień, tu mamy zimę, rosnący szpinak.
Wiecie co, ja myślę, że po prostu zrobimy sobie jednak po jednym. Będzie trochę trudniej, ale chciałabym mieć kilka różnych tych warzyw i owoców, żeby po prostu naszym simom jakoś to naturalniej wszystko wyglądało. Czyli mamy wiosnę, lato, tu będzie jesień, zima, jeżeli chodzi o kwiaty. I będę mogła sobie to przenieść tutaj, żeby było tak bardziej naturalnie. Myślę, że tak będzie całkiem, całkiem idealnie. A potem jeszcze oczywiście coś tam wymyślimy przy tym domu. Może się przeniesiemy na większą parcelę, bo tutaj chyba też jest jakaś większa parcela, z tego co pamiętam. Nasi sąsiedzi powinni mieć coś większego. Ci nie? O, ci mają chyba trochę większą niż my. No, ale to będziemy się potem zastanawiać. Najwyżej domy podmienię działki, bo chciałabym zostać tutaj na tym otoczeniu z Krainy Magii, bo tak jak wam wspomniałam, on jest takie bardzo, bardzo, bardzo takie naturalne, mi się wydaje. Trochę mnie denerwuje to. Chyba to usunę z tego domu, bo jakoś tak mi to wystaje i sprzedam to. No i myślę, że będzie mi się lepiej patrzyło, bo wiecie, jak ja odwracam kamerę w tę stronę i jak mi wali te zniszczenie po twarzy, to jest naprawdę takie ciężkie. No panie, pan już się ogarnął. Czekamy, czekamy. Jest ciekawe, kiedy uda mi się zarobić, żeby ten dom powiększyć. Ja najbardziej się jaram tym, że będę mogła sobie ten dom powiększyć. Proszę bardzo, bierzemy porcję i ty też bierzesz porcję. Teoretycznie ona nie jest głodna, ale to chyba z tym już nic nie poradzę. No i oczywiście pójdziesz się tutaj wykąpać, jak już twój mąż swoją kąpiel skończy. Pójdziesz skorzystać i tak. On chyba zrobił donicę, o ile dobrze pamiętam, i ona powinna znaleźć się tutaj w wyposażeniu rodziny. A dlaczego o tym mówię? No dlatego, że chciałabym tutaj sobie posadzić jakieś takie rośliny związane z ziołami, że niby teoretycznie zioła, przyprawy i te sprawy. <laughs> Się zrymowało. Jezu, mimochodem patrzę sobie na kamerę, a przecież dzisiaj bez kamery nagrywam. Na pewno kupimy sobie jeszcze zestaw do hodowli kwiatów, owoców, warzyw i do hodowli ziół. Myślę, że tak zrobimy. I będziemy tutaj sadzić naszą simką te rzeczy. Natomiast ty, gościu, pójdziesz tutaj z powrotem i będziesz robił, nie wiem, może mebel, donica ogrodowa, stołek barowy, rozsadnik ogrodowy, nie, ale zrób rzeźbę, rzeźbę konia. No.
Serapi.
Nie wychodź w koszuli nocnej. Kobieto, wykąp się. I jak się wykąpiesz, to tutaj idziesz skorzystać. I będziemy sobie otwierać. Ty sobie usiądź. Ty będziesz to... A to mogę za ciebie odłożyć, ale to trzeba będzie sprzątnąć. I będziesz otwierać sobie... Od czego zaczniemy? Od hodowli owoców. Otwórz paczkę nasion. I tutaj gdzieś sobie jakieś drzewa jeszcze oczywiście posadzimy, żeby to było w miarę takie ładne. Otworzyliśmy pierwszą paczkę nasion i dostaliśmy banany i jabłoń, więc tutaj sobie posadzimy na przykład banany, a tutaj sobie posadzimy na przykład jabłoń, choć zasiej, zasiej, a to będziemy sprzedawać. Teoretycznie mogłam mu kazać coś innego zrobić. Czas spędzony na pracy w drewnie bardzo się opłaci. Zajrzyj do wyposażenia swojego sima. Zrób Jezu, rzeźba konia, królika, smoka i słonia. Nigdy nie uczyłam się rzeźbiarstwa, w sensie takim nie kazałam tego simom robić. Więc to jest dobre, ale chciałam, żebyś zrobił jeszcze dwie donice ogrodowe. Bo dzięki temu będziemy mieć tutaj tak fajnie i ładniej ułożone niż tak <laughs> normalnie na ziemi posadzone. Raz i dwa i potem sobie robimy... Czekajcie, jabłoń w jesieni jest, a bananowiec kiedy nam rośnie? A bananowiec rośnie nam latem, więc trochę byśmy podmienili im miejsca, żeby nie było. Tutaj damy jakby na stronę jesieni, a to damy na stronę lata, ale też nie będzie tak jedno koło drugiego. I otwieramy paczkę nasion. No lubię mieć po prostu uporządkowane to wszystko. I co dostaliśmy? Szałwię, bazylię oraz pietruszkę. No to sadzimy sobie tutaj, zaczynając od szałwi. A ona jak już sobie wszystko zasadzi, to oczywiście ja jej nie będę dalej męczyć, tylko wyślę ją do spania. Domową próbkę naszego najlepszego produktu słuchawek. Nie, nie chcę darmowych <laughs> słuchawek, nie te lata. I zestaw do hodowli warzyw i dostaliśmy korzeń taro, który kiedy rośnie? Lato i wiosna, no to posadzimy sobie tu. Oraz dostaliśmy grzyb, jesień i wiosna. No to grzyb to niech będzie tutaj na stronę jesieni, bo nic nie ma. Zasiej, zasiej. I właściwie możesz iść spać, a panie, pan zamiast tutaj kończyć mi robotę, robisz jeszcze jedną rzeźbę, nie rzeźbę, tylko mebel i to ma być ta donica ogrodowa, bo tak jak wam wspomniałam, będziemy mieć tutaj 3, to za 40 sprzedajemy.
Tu ustawiamy to. Ustawimy drugie tu i gdzieś trzecie. Dobra, Stanley nam ukończył już kolejną misę, więc bardzo bym chciała, żebyś sprzedaj wszystko zrobił. Tutaj będziesz podlewać te rośliny. Tutaj też na wszelki wypadek mu dam, jakby mu się zapomniało, że powinien podlać. I jeszcze pójdziesz do ogrodu, przepraszam, swojej żony, sprzedasz wszystko i będziesz tutaj też podlewać. Chociaż on pewnie tutaj podejdzie, bo znając życie i pamiętając RWDG, przynajmniej tamci simowie jakoś w miarę to ogarniali. Jest godzina 14, ty nie możesz tak długo chyba spać. Nie, dobra, nie, dobra, nie. Śpij jeszcze, jeszcze się nie przejmuj, śpij. Zasiej coś 3 razy. On jeszcze nic nie zasiał, bo ja wszystko każę jego żonie. O Jezu, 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 no jestem średnio miła z tym. Natomiast, nie żeby coś, ale wysyłamy go na ryby, żeby coś tam połowił, bo wiadomo, jedzenie być w domu musi. A tutaj jeszcze sobie tę donicę, którą stworzył ostatnią, zostawimy. Jezu, jak to szybko urosło. Trochę czasu i już jest. I zostawię mu może do zasiania pietruszkę. Ale pietruszka to było co? Lato i wiosna. A tu mamy jeszcze bazylię, lato i jesień. A już mamy pietruszkę. O, to nie. Czemu ty jesteś spięty? Niepewność uczuć. A, bo ja będę cały czas mieć pewnie tę niepewność uczuć. Szałwie. Może te szałwie sobie zasadzimy jednak? Bo ona rośnie cały rok, widzę, bo nie ma wyszczególnionych etapów, kiedy rosnąć powinna. A czy gdzieś jeszcze jest jakiś taki krzaczek? Aż się wybierzemy, słuchajcie, tutaj na podgląd. Dawno tak nie robiłam. Dawno nie jeździliśmy w poszukiwaniu roślin. <laughs> Naprawdę mi się to RWDG przypomina, grając w ten challenge dziesięcioleci. Ale nie widzę. Może powinniśmy się wybrać do parku z żoną. O, widzicie, to by był pomysł. To byłby pomysł. Wstań, wybierzcie się do parku. Tylko tak, ty zmień sobie strój na ten taki ładny. Do ludzi. Kochana, ty też będziesz musiała zmienić strój. Drugi poziom wędkarstwa.
Tobie też zmienimy strój na ten. I robimy emeczka, jedziemy do miasta, a konkretniej do parku. Bo tak czy siak musimy się tam wybrać. I pojedziemy do Wierzbowej Zatoczki, tylko szkoda, że tych wszystkich się nie da przebrać w jakieś takie vintage rzeczy, no ale niech będzie. Idź, nie podrywaj, jakiś dziwny panie, który się przeteleportował do naszego vintage świata.
Zarkini. Ah.
Pogadaj sobie z nią o słonecznej pogodzie.
<laughs> Oh. Uh-huh. Huh.
Witajcie kochani w nowym dniu Brytanii. Bardzo, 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 bardzo chcę się siuśkać. Mam nadzieję, że zdążę dobiec do toalety, <laughs> że tutaj powinnam zrobić wyjście do ogrodu, żeby była skrócona droga do tej naszej toalety. Ale nie chciałam jej robić z przodu, bo wiadomo, że taki wychodek musi być schowany, żeby tam ludzi nie straszył. Brittany oczywiście zaraz będziesz sobie kąpiel brała, ale najpierw podasz jakieś śniadanie. No i dzisiaj na śniadanie, przecież możemy wziąć teoretycznie te resztki, może tych resztek nie powinnam chować, nie wiem, tost francuski, dowolny owoc. Teoretycznie, jeżeli chodzi o śniadanie, to nie mamy żadnych potrzebnych rzeczy, więc <laughs> jajka na toście niech będą. Wyślemy dzisiaj męża twego na zakupy i kupimy sobie nasiona i zrobimy nasiona warzyw i hodowli ziół. Nie, nie, ale warzyw powinno być coś fajnego. I będziesz je otwierać, ewentualnie będziesz je dzisiaj sadzić. Ten mąż się strasznie długo kąpie w tych wannach, to oni się tak kąpią długo. Co? O Jezu, fajnie, dostaliśmy szpinak i paprykę. Szpinak sadzimy sobie. No owoce może też powinna mieć osobną grządkę, bo tak nie wiem, co o tym sądzicie. Ale może to później, bo jakoś tych pieniędzy dużo nie mamy. Papryka rośnie w lato, więc paprykę sadzimy sobie tu. Grzyby już mamy, więc niepotrzebne. Szpinak jest w zimę, więc sadzimy sobie tutaj. I proszę bardzo, będziesz to siał dzisiaj. A w sumie resztę można wsadzić do lodówki.
Chociaż czy ja wiem? To jest takie ułatwianie, nie? Nie, nie będziemy sadzać do lodówki, bo to jest ułatwienie zbyt duże. Tyle jest jedzenia, potem to jedzenie trzeba dojeść. Panie, to byś już skończył, wiesz, bo tak trochę siedzisz i siedzisz i siedzisz tam. Strasznie pada. Zbierz w sumie nie truskawki, tylko zbierz plon wszystko, chyba cały plon, to byłoby najlepiej. Nie będziemy ich teraz sprzedawać, w lodówce też coś musi się znaleźć, pomimo pogody. Strasznie długo się kąpią w tej wannie. Potem sobie wystrugam jakąś lepszą, <laughs> mam nadzieję, żeby już tak nie było. I tylko tyle? Nie mogłeś zebrać też tego plonu? Zbierz cały plon. I w sumie też coś tutaj jest. Sprzedaj, zbierz cały plon. Tutaj wypadałoby chyba już kupić nową książkę do gotowania, bo ona ma poziom 5 bodajże, więc żeby nie było, czas spędzony na pracy w drewnie bardzo się opłacił, super, ale my idziemy do umiejętności i szukamy gotowanie tom drugi dla naszej simki, bo chyba ona już powinna z tomu drugiego się uczyć. Gdzie ty pędzisz? Zrób mebel, stołek barowy, rozsadnik, lustro. O, lustro zrób. Lustro wam się przyda, widzisz? Rób konkretny mebel do domu. A ty chyba sobie już to darujesz i będziesz czytać gotowanie tom drugi.
Bomzoy Felinos. <laughs>
Bo z tego już się nic nie nauczysz.
Huh.
I to wsadzimy do szafy. Ciekawe, jakie lustro zrobi, bo my w łazience, nie no, my nigdzie nie mamy lustra, <laughs> więc lustro to nam się bardzo, bardzo, bardzo przyda w tej rozgrywce. Ukończona praca w drewnie została umieszczona w wyposażeniu rodziny. Przyjdę patrzeć, a to jest to zwykłe takie drewno. O, to tylko takie lustro. O, to ja myślałam, że to coś lepszego. O nic, no dobrze. Możemy je wsadzić, bo jest drewniane. A nie przypominam sobie, żeby był zakaz na ustawianie akurat tego drewna, Boże, lustra ogólnie w domu. I wiecie co? Idziemy sobie tutaj na produkcję, jak zawsze. Postaraj się o dziecko. Tak trochę będzie intensywniej na razie, bo coś bym chciała, żeby to dziecko... Nie wiem, czy tak powinno w sumie. Nie, no dobra, niech będzie. Bo to pierwsze dziecko już by się nam powoli tutaj przydało, żeby było stworzone. Powiedzmy, że młode małżeństwo.
No bo w sumie młode małżeństwo, no i to tak niewiele są razem. Tutaj co zrobiłeś? Ty zrobiłeś to coś, ale to coś możemy sprzedać śmiało. Zawstydzony! Było kiepsko. <laughs> No tak, za często. Oj, za często trzeba sobie zrobić odwyk, mój drogi panie. Ale zmieniamy ci strój oczywiście na ten codzienny i wysyłamy cię dalej do roboty. Robota by się nam przydała, ale jeszcze możemy kupić w sumie nasiona, bo czemu nie? Do hodowli owoców. Ciekawe, co tym razem nam przyjdzie. Mamy winogrono. O, widzicie, to winogrono spoko. Winogrono kiedy rośniesz? Na jesień to cię sadzimy tutaj na tę stronę i robimy zasiej. To sprzedajemy, banan nam nie jest potrzebny. Uuu, ale dla niej była spora satysfakcja, czyli dla niej Barabara to było super. Zmieniamy ci strój. Możesz teraz w tym pochodzić. I idziesz kuć dalej gotowanie. Takie trochę smutne żonatko w tym domu. Ale możemy ją w sumie powoli zacząć tutaj uczyć kompozycji, bo czekajcie, co my tutaj mamy? Mamy tutaj stokrotkę i możemy stworzyć kompozycję chryzantema. Ale my nie mamy chryzantemy, więc jak? Stwórz kompozycję dzwonek ostrokrzew stokrotka. Stokrotki 3 na 3. Za 0. I dzwonek, a do dzwonków nie mamy. No dobra, no to możesz stworzyć sobie kompozycję w sumie. Czemu by nie? Jezu, ona chce z kimś znowu barabara. Ona jest jedno chodzące wielkie barabara. Ukryj się przed wszystkimi. Na serio? Aż tak źle było? To mi się w małżeństwie nie układa. <laughs> I to nawet bardzo. Ale wiesz co, skoro ty chcesz barabara, przyszedł mąż, który ma deprechę, ale ci nie odmówi, to idź się znowu z nim starać o dziecko. I wiecie, co sobie pomyślałam? Że przecież możemy im jeszcze zrobić i to niczemu nie przeczy. Właśnie teraz na to wpadłam. Pokaż wszystko. Pofiltrujemy sobie to na 4 pory roku i możemy im przecież ul wsadzić i no to jest takie w miarę normalne dalej, nie? Nie jest żadnym problemem. Na to nas nie... A ile ul kosztuje? Ul, tyle to nie wiem, czy... Nie, no damy radę. Ale możemy sobie wsadzić te ule. Albo jeden ul chociaż. Zrobiliśmy tak oszczędny dom, że... Niech mają jeszcze ul.
I pan mąż będzie się nim zajmował. Buduj więź z pszczołami. <laughs> No chyba coś ci nie pyknęło, że tak powiem, droga pani. Z tym bukietem. Strasznie fajnie to wygląda na tym ujęciu. Ona sobie, on sobie, oboje pracują. Czas spędzony na pracy w drewnie się opłacił. Zajrzyj do wyposażenia swojego sima. To już zaglądamy do wyposażenia naszego sima i sprzedajemy to. Hej, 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 chciałam to sprzedać, żebyśmy zarobili. Stokrotki jakoś kiepska, nieskazitelna, więc stokrotki raczej też będziemy sprzedawać, nie będziemy tego trzymać. Ale tak jak wam mówiłam, to nie będzie ona sprzedawać, tylko on będzie sprzedawać te rzeczy, więc wrzucamy za 6 simoleonów stokrotki. Czemu idziesz ręce myć? Nie możesz sobie jeszcze stworzyć jakiejś kompozycji ze stokrotek? Jeszcze mamy. Chodź, popracuj sobie jeszcze. Więź z pszczołami budujemy. Przebierz się, zakłócaj spokój. A to na pewno nie zakłócaj. Ale możesz iść tutaj skorzystać. I dalej robimy. Jezu, to cały czas jedno i to samo. Ale niech będzie ten smok. I chyba nic więcej, bo nie trzeba podlewać roślin z tego, co mi się wydaje. Lato i wiosna. Nic nie trzeba. Mamy już skończony kolejny bukiet. Oczywiście przekazujemy mężowi, żeby sprzedał na targu. Ty sobie skorzystasz i będziesz musiała chyba... Nie no, test ciążowy nie będziemy robić, bo nie możemy. Ale za to idziemy otworzyć lodówkę. I musimy stąd wyciągnąć na przykład pierogi z warzywami. Ryba 5 dni, 3 dni. Mogą być te pierogi z warzywami. Ty sobie weźmiesz porcję, ty też chodź sobie wziąć porcję. A to sprzedamy za 6 simoleonów. Bardziej się opłaca stokrotki <laughs> sprzedawać niż to, ale żeby było to w miarę naturalnie, to robimy tak. Czas spędzony na pracy w drewnie bardzo się opłacił. Zajrzyj do wyposażenia. A, czyli udało ci się jeszcze przed obiadem zakończyć tego smoka. Super sprawa. Chodź do nas. Idziemy wcinać. I odkładamy to. Pogadaj może z żoną o czymś. W zimnej pogodzie. <laughs> Rozmowy o pogodzie są najlepsze. I właściwie, kochani, na tym będziemy kończyć nasz dzisiejszy odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam oczywiście już na kolejny. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę i zostawianiu jakichś może własnych propozycji. Mam nadzieję, że już niedługo zaczną nam się pojawiać bąbelki w tym wyzwaniu, bo są one mi niezbędne do kontynuowania tego wszystkiego. I co? Trzymajcie się standardowo cieplutko. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!